W intencji ochrony przez Matkę Bożą naszego kraju, całego świata, w intencji tych, którzy umierają, w intencji tych, którzy służą w pomocy medycznej. Prośmy Matkę Bożą, żeby się nami zaopiekowała, naszym krajem, Częstochową, tą parafią. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja.
Boli serce, że, że ten kościół jest taki, taki bardzo, bardzo pusty, choć to rozumiemy, ale łączymy się z naszymi parafianami e, przez łącza internetowe. Dzięki Bogu można e, ich połączyć w tej wspólnej modlitwie jako wspólnota taka parafialna świętego Stanisława Biskupa Męczennika. Bardzo trudny czas, no, człowiek dwudziestego pierwszego wieku, jak to siostra Ewa powiedziała, nie potrafi sobie poradzić z, z takim małym wirusem. I dlatego jesteśmy zamknięci w domach. Może to czas na przemyślenie też naszego podejścia do życia, przemyślenia o tym, pomyślenia o tym, co jest ważne. Weź do ręki różaniec i, i bądź spokojny, Bóg się tobą zaopiekuje. Więc do tego też się stosuję. Choć po ludzku jest jakiś tam strach, ale też jest nadzieja. Za każdym razem jest jakaś tam nadzieja. Kiedy klękam tutaj w tej kaplicy, tak jak wczoraj na modlitwie różańcowej, to czuję się spokojniejszy taki przy nim. I, i tego wam, oczywiście wam życzę. Kiedyś w dawnych czasach, w osiemnastym wieku, kiedy były epidemie, nie było tej możliwości, żeby się łączyć z innymi w modlitwie przez łącza internetowe, a dziś jest ta możliwość i, i, i to jest piękne, że możemy się właśnie w ten sposób, będąc w domu, adorując Pana Jezusa, <clears throat> być razem i, i, i napełniać się tą, tą nadzieją.